Jest wyjątkową osobą. A dlaczego wyjątkową? Zaraz się dowiecie. Dominiko, powiedz, co tu robisz i dlaczego?
Na początku chciałam wszystkim podziękować za zaproszenie tak miłego grona ludzi. Chciałam wszystkim powiedzieć, że naprawdę warto pomagać. Warto pomagać i pomagajmy, póki nie ma za późno. Chciałam nawiązać do pierwszej piosenki, do mojej sukienki i róży, którą trzymałam w ręku, że prawdziwa miłość, która jest między ludźmi, jest czysta, biała, jest lśniąca, ale równie mocna jak czerwona róża. Jest intensywna i, i piękna po prostu. Jestem tutaj, bo pół roku temu doświadczyłam takich pięknych, miłych słów, życzliwości ludzkiej, o której nawet nie miałabym, nie, nawet nie byłam w stanie myśleć. Pół roku temu odeszła moja mama. Wtedy ludzie pokazali, że naprawdę razem możemy wszystko. Razem pokażemy, że możemy zdobywać świat. Pomimo że zakończenie było dosyć smutne, ale chciałam wszystkim podziękować, może tutaj ich nie ma, ale naprawdę wszystkim ludziom za to, że mają otwarte serca i naprawdę warto pomagać.
Drodzy Państwo, ja tylko dodam, że mama Dominiki, wspaniała osoba, miałam okazję poznać, również tak jak Faustyn zmagała się z chorobą nowotworową. Dominika jest tutaj teraz z nami, bo chce pomóc. Chce pomóc głosem Faustynowi. To jest przepiękne, że możemy taką pomoc sobie podawać, prawda? I to, co powiedziałaś, żeby, żeby nie spóźnić się z tą pomocą. Dlatego w Nakle się spieszą z pomaganiem. Dominiko, ta piosenka teraz. Dla kogo i co to za tytuł?
Chciałam zadedykować piosenkę, która pierwszy raz zabrzmiała z moich ust w urodziny mojej mamy. Jest to piosenka Gdy klęczę przed Tobą i mamo, to dla Ciebie.
Gdy klęczę przed Tobą, widzę, widzę Twą radosną twarz. Każda myśl, każde słowo niech spocznie w dłoniach Twych. Ave, Ave Maria, gratia, gratia plena.
Dziękuję wszystkim za wysłuchanie.